Super, to możemy sobie zaczynać. Postaram się, żeby nie było to dzisiaj za długie, tak żeby nie było przeładowania materiałem i doświadczeniami, dlatego że oprócz tego, że chcę o kilku rzeczach opowiedzieć, czyli zrobić takie teoretyczne wprowadzenie, zależy mi na tym, żebyśmy dzisiaj zrobili sobie znowu medytacyjną podróż, konkretną, energetyczną praktykę po to, żeby dokonać jakiejś zmiany, dokonać transformacji. Bo co z tego, że my słuchamy, co z tego, że mamy teorię, często na tej teorii pozostajemy. I mówię tu też ze swojego doświadczenia, naprawdę setki szkoleń, które zostały przesłuchane, nawet notatki, gdzie zostały zrobione, a potem jakoś nie było odpowiedniej energii, żeby to wdrożyć, albo siły, albo właśnie tego, co gdzieś tam z tyłu, czy inaczej gdzieś tam pod spodem, gdzieś tam głęboko blokuje. Bo dzisiejszy temat to zyskanie pewności, pewności siebie, by z tym, co mamy do zaoferowania, z tą naszą duchową pracą, tymi naszymi duchowymi narzędziami, które mamy, lub duchowym podejściem w naszej pracy, która niekoniecznie sama w sobie jest taka stricte duchowa, ale tą duchowość włączamy, by z nią nie tylko wyjść do ludzi, ale wyjść też do szerszego grona ludzi. By nie była to jakaś mała garstka, która jest wokół nas, której oczywiście to też jest wspaniałe, to też jest piękne pomagać, ale byśmy mogli dotrzeć do tych wszystkich, którzy nas potrzebują. Bo to jest w tym najważniejsze. W momencie, w którym przychodzimy z jakąś swoją misją, z jakimś swoim darem. Tym darem jest też predyspozycja, można powiedzieć, większa do pewnych rzeczy, na przykład do tarota, do czytania z kart tarota, do czytania z run, do masaży, do śpiewu uzdrawiającego, do podróży szamańskich. Czymkolwiek się nie zajmujemy, co możemy powiedzieć, że jest umiejętnością, nauczyliśmy się tego. Nie wzięliśmy tego, po prostu nie obudziliśmy się pewnego dnia i to już było. Tak też się zdarza. Ale i wtedy wiemy przynajmniej, że okej, to jest taki dar, to się liczy jako dar. Ale tak naprawdę wszystko inne, czegoś się nauczyliśmy i mamy do tego, bo czujemy predyspozycję, czyli po prostu jesteśmy do tego przeznaczone, to nie jest nam dane i to nie jest w nas, bo kiedyś nasza dusza sobie tak wymyśliła, albo bo ktoś inny, wszechświat, mówiąc szerzej, to wymyślił. Albo bo tak nam się trafiło. <laughs> Akurat tu staliśmy w kolejce i akurat na nas padło z taką konkretną umiejętnością. My z tym przychodzimy, my to mamy do odkrycia, do rozbudzenia, do rozświetlania tym świat po to, żeby ci, którzy konkretnie nas potrzebują, mogli na nas wpaść, mogli nas znaleźć.
I dlatego my potrzebujemy wychodzić do ludzi. Dać się znaleźć, pokazać się, opowiedzieć o sobie, powiedzieć, co my właściwie robimy. Nie żeby kogokolwiek namawiać, chodź do mnie, chodź do mnie, ja robię to wspaniałe, tamto wspaniałe. Tu jest zarąbista taka technika, a ty możesz zrobić to czy tamto. To nie chodzi o namawianie. Tu chodzi o to, żeby ci ludzie, którzy konkretnie nas, z naszą energią, to narzędzie jest drugorzędne, zawsze jest drugorzędne, ale z naszą energią, żeby mogli nas odnaleźć. Bo bardzo możliwe, że z nimi mamy jakiś kontrakt. Bardzo możliwe, że to, wiadomo, nigdy nie jest przypadek, ale że to jest coś więcej, że mamy się odnaleźć, że mamy się nawzajem aktywować, że to jest naprawdę grube. I żeby tak się stało, nie możemy siedzieć gdzieś ukryci. Nie możemy siedzieć ukryci w korporacji, nie możemy siedzieć ukryci na jakimś spokojnym stanowisku, w którym no nie czujemy się za dobrze, no ale pieniądze są, okej, jest w porządku. A tymi swoimi rzeczami mogę się tam zająć gdzieś prywatnie, później, ale na małą skalę, tak żeby za bardzo się nie narażać, żeby za bardzo się nie pokazywać. Tak dla siebie. Jak wtedy ci ludzie mają nas znaleźć? I myślę, że skoro tu jesteś, masz to swoje narzędzie. Masz już to, z czym mogłabyś, czy mógłbyś wyjść do ludzi. I jako wiedźmy, czarownice, uzdrowicielki, jako te osoby, które już duchowością się zajmują, zakładam, że wiesz, jak połączyć się ze swoją intuicją, wiesz, jak połączyć się ze źródłem, z tym elementem mocy w Twoim ciele, bo to jest jeden z elementów, który składa się na pewność siebie. Bo dzisiejsze spotkanie to, by poczuć tą pewność siebie do tego stopnia, by móc z nią wyjść do ludzi ze swoją duchową pracą. By poczuć się na tyle pewnym siebie, by pozwolić się odkryć, by mieć odwagę się pokazać, o sobie opowiedzieć, wyjść z tej szafy, opowiedzieć o tym, co robisz, jak robisz, by też mieć motywację do tego, żeby określić konkretnie o wielu elementach, których potrzebujemy, by to zrobić i by się później na tym nie przejechać. Rozmawialiśmy podczas ostatniego webinaru. Linki do niego zakładam, że wszyscy macie. Jeżeli nie, jutro wraz z linkiem do tego nagrania też będę przesyłać jeszcze raz informację o tym, gdzie znaleźć ten pierwszy webinar.
gdzie przechodziliśmy przez te punkty, które są istotne do ogarnięcia, żeby się nie przejechać i kiedy już to zrobimy, wyjdziemy do świata z tymi swoimi umiejętnościami, darami, z tą swoją duchową pracą, żeby nie skończyć bardzo szybko, <laughs> bez pieniędzy i z poranioną dumą i ego, bo po prostu się przejechaliśmy, nam nie wyszło, nie wiedzieliśmy, jak to ogarnąć, no i trzeba było powrócić na etat, czy w to miejsce, gdzie mieliśmy to utrzymanie takie pewne i stałe. Więc, żeby tą pewność siebie mieć,
Bądź tą, która wie.